Ten film miał zupełnie nie powstać, gdyż strasznie nie chciało mi się dzisiaj iść na trening, lecz, lecz to dało mi motywację, aby pokazać wam dzisiaj sześć moich sposobów, które od zawsze stosowałem i stosuję, gdy mam załamkę, gdy nie mam chęci pójścia na trening. Dzisiaj wam je pokażę, w trakcie będę robił trening, żeby nie marnować swojego i waszego czasu. A jeśli spodobał wam się ten materiał, nie zapomnijcie zostawić czegoś po sobie, czyli łapeczki, subskrypcji, z dzwoneczkiem najlepiej i komentarzyka w komentarzu, ponieważ YouTube strasznie podbija przez to zasięgi filmu, a my lecimy z treningiem. Wszystkie te sposoby mam rozpisane na kartce, także zacznijmy może od pierwszego sposobu, mojego ulubionego, myślę. Zacznijmy od grubej rury, czyli przypomnienie sobie, dla kogo to w ogóle robimy. Odpalenie sobie starych zdjęć swoich, starych zdjęć formy, początkowych, jak to w ogóle zaczynaliśmy. I pomyśl sobie, że nie robisz tego dla siebie, tylko dla niego. Dla te swojego dawnego ja. Chcesz zrobić to dla niego, nie chcesz go zawieść. Wiesz, że on oddałby wszystko, żeby mieć taką formę, jak teraz masz i chciałby z taką formą iść na taki trening. Zobacz, ile zrobiłeś przez ten czas, zobacz swoje osiągnięcia, jak bardzo się zmieniłeś i pomyśl sobie, czy serio warto odpuścić ten trening. Naprawdę są faktycznie momenty, w których trzeba odpuścić ten trening z powodu choroby, przetrenowania czy innych powodów ważnych, dla których czasem warto odpuścić ten trening. Tylko mówimy tutaj nie... I nie mówimy tutaj właśnie o takich skrajnych przypadkach, tylko momentach naprawdę załamki psychicznej, gdy naprawdę nie chcemy iść na trening z powodu naszego lenistwa. I właśnie dla takich momentów są tutaj te wszystkie sposoby. I na końcu mam dla was ważną informację, także oglądajcie do końca. Zostawiam was z tym pierwszym sposobem, z tą myślą, czyli przypomnienie sobie, dla kogo to robicie. Także ja lecę z dalszą częścią treningu i widzimy się za chwilę na kolejnym sposobie. Ten film będzie trochę mniej dopaminowy, gdyż nie chcę odbierać powagi słowom, które mówię, oraz jest to pe- pewien rodzaj wyzwania dla was, czy dacie radę obejrzeć ten film do końca. Drugi sposób jest to oglądanie motywacyjnych, pobudzających TikTok. Jest to sposób, z którego osobiście, przyznam się, korzystałem przed każdym <laughs> treningiem. Uwaga, po roku stażu na siłowni dopiero przestałem z tego sposobu skorzystać. Także myślę, że jest on fajny, lecz niezbyt zdrowy, gdyż wlatuje tutaj dopaminka, lecz myślę, że warto wspomnieć o tym sposobie, ponieważ sam go dużo razy używałem, gdy naprawdę nie miałem siły pójść na trening. Także jest to, myślę, że bardziej dla młodszych osób, lecz również starszym polecam spróbować tego. Takie motywacyjne TikToki możecie znaleźć u mnie w repostach na TikToku, tutaj macie wyświetlone gdzie, albo wpisać sobie na TikToku hashtag hardstyle, hashtag motivation i powinno wam równie wyskoczyć. Także taki krótki sposób, a ja lecę z dalszym treningiem bareczków.
Trzecia seria zrobiona. I teraz zaczniemy od sposobu, którego myślę, że każdy powinien zacząć, czyli dobranie sobie odpowiedniej godziny treningu. Jest to jedna z ważniejszych rzeczy, którą trzeba zrobić, ponieważ gdy mamy ustaloną godzinę treningu zbyt późno i zdążymy się przez ten czas odpoczynku rozleniwić, to tym bardziej nie będzie chciało nam się iść na ten trening. Dlatego najlepiej ustawić sobie godzinę nawet troszeczkę zbyt wczesną, żeby w razie czego móc przestawić ten trening o godzinkę, o dwie, lecz i tak go zrobić, bo pamiętajcie, że byle jak zrobiony trening i tak jest lepszy od tego, gdybyście tego treningu nie zrobili. Także nawet samo pójście na siłownię, zrobienie dwu, dwóch, dwóch serii na... Samo pójście na siłownię i zrobienie dwóch serii na biceps jest lepsze od tego, niż gdybyście siedzieli na kanapie i zajadali się chipsami, czy oglądali TikToka. Także serdecznie wam polecam ten sposób. Sam popełniałem ten błąd, gdy robiłem treningi o osiemnastej, dziewiętnastej, czasem dwudziestej drugiej nawet. Potrafiłem na samym początku, gdy zaczynałem siłownię i było to błędne koło, w którym się zatoczyłem, ponieważ często te treningi przez to odpuszczałem lub nie chciało mi się, zważając na to, że późno go skończę, lecz nie myślałem o tym, że gdy wcześniej zacznę, wcześniej skończę. Taka, taka <laughs> prosta zasada, także wam to polecam, a ja lecę następną serią i widzimy się w sposobie czwartym, który też jest bardzo fajny, też z niego korzystałem, ponieważ każdy w sumie sposób, który tutaj jest, to sposób mój osobisty. Następnym sposobem jest to, abyście nie myśleli o tym, że wam się nie chce w negatywny sposób. Pomyślcie sobie, że gdy nie będziecie chcieli iść na trening, ale na niego pójdziecie, to jaki zbudujecie mental, charakter i samodyscyplinę. I pomyślcie o tym, że przecież faktycznie, gdy idziecie teraz, się złamiecie, przełamiecie, to następnym razem będzie wam się łatwiej złamać, gdyż już te, tego dyskomfortu doświadczycie, ponieważ czasem to nie jest kwestia tego, że nie mamy siły, że nam się nie chce, tylko kwestia tego, że chcemy zostać w swojej strefie komfortu, nie chcemy z niej wyjść. Dlatego wychodźcie jak najwcześniej ze swojej strefy komfortu, nie bójcie się, nie czekają was to, za to żadne konsekwencje, gdy wyjdziecie ze swojej ko- strefy komfortu, ponieważ będziecie po tym z siebie zadowoleni. Ja wam życzę powodzenia, mordeczki, ale z następną seryjką wyciskania żołnierskiego, ale pamiętajcie też, aby wpadać na Instagramka i Discorda naszego tutaj społecznościowego. Na pewno znajdzie się miejsce dla was, ponieważ tam dzieją się magiczne rzeczy. Wspieramy młodych takich jak ja psychicznie, także dajemy rady. Odnośnie treningów, także wpadajcie, czekamy tam na was, a ja lecę dalej. Tak jak mówiłem, przykładów miało być sześć, lecz ostatnio sobie połączymy, gdyż są zupełnie podobne. W głównej mierze chodzi o to, abyście przypomnieli sobie cel i waszą własną wartość. Czyli czy naprawdę nie jesteście w stanie zrobić tego treningu? Czy jesteście aż tacy słabi? Podejść do siebie tak rygorystycznie po prostu. Nie owijać w bawełnę, tylko naprawdę wziąć się i zastanowić i w razie czego siebie samego opier... <clears throat> i Uświadomcie sobie swój własny cel, czyli po co tam idziesz na siłownię? Czy ty idziesz tam po to, żeby sobie tylko podźwigać ciężary? Czy właśnie zbudować ten mental, tą samą dyscyplinę i, i swój charakter, aby być po prostu niezniszczalnym i nie do ruszenia. Pamiętajcie, że nie tylko zmiany dzieją się na naszym ciele, ale w naszym ciele również. Przede wszystkim w naszej głowie. Pomyślcie sobie, jak właśnie te treningi na początku wyglądały, jak ciężko było wam się na nie zebrać, a jak teraz jest łatwo. I to była to taka luźna przekminka ode mnie. Pamiętajcie, że ten film nie miał na celu pokazać mnie jako mądralińskiego, jako kogoś z wieloletnim doświadczeniem. Jestem chłopakiem szesnastoletnim ćwiczącym na własnej siłowni w garażu. Po prostu chciałem się z wami podzielić tą wiedzą, którą dotychczas zdobyłem właśnie odnośnie motywacji do treningu, ponieważ sam miałem częste załamania, że nie chciałem iść, że to, tamto, siamto i tak dalej. Na koniec pamiętajcie, że dyscyplina jest wypadkową motywacji i całego fanu, który macie podczas dźwigania tych ciężarów, podczas drogi na tą siłownię, że naprawdę dyscyplina jest wypadkową, a gdy dyscyplina dojdzie, to motywacja odejdzie na bok, gdyż już po prostu wejdzie wam w nawyk chodzenie na siłownię, posiadanie tego fanu i motywacja nie będzie do niczego potrzebna. Także ja wam życzę miłego treningu, miłego dnia, wieczoru, dobrej nocy, w zależności kiedy to oglądacie. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału. Treści pojawiają się co tydzień w poniedziałek o czternastej. Miłego tygodnia. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnym filmie.